Nie, nie wpierdalam.
Pierdolę. Jest i on, kurwa, Wolverine.
O kurwa. Prawie się pożygałem.
Chcesz mi coś powiedzieć?
A możecie bliżej, bliżej do środka? O krok? <laughs> Tutaj. Do tyłu poszedł. Oj, żygam.
Drapie po główce go drapie. Anielski orszak.
Ja mam ogólnie skarpetki ściągnięte, nie? Jakby mnie z butów wyjebało.
Dobra, rozpierdalamy teraz Williama. Chuj ci w dupę, William.
William, jeb się.
Czemu ma takie oczy duże, kurwa?
Zdjęcie z dowodu mu wzięli, dlatego takie ma.
Ja pierdolę.
J. O!
Aha, czyli potrzebujemy znaleźć... Tu jest, patrzcie, tu jest nawet, kurwa, termometr.
Bunku.
25 stopni, coś ty się upocisz w tej kietce, kurwa.
To jest jakiś...
Dobra, wchodzimy tu, kurwa.
A czemu oni mają cmentarz na podwórku? Kurwa, nietoperze.
No pojebany trochę, co? O kurwa.
O kurwa. Od najmłodszy wchodzi pierwszy.
Ale coś chodzi po środku, słyszysz? No on tam chodzi w środku, pierdolony.
A co ma, kurwa, spać?
O kurwa.
O ty, on jest miły. Jesteś miły, Jimmy? Ty kurwa, William.
Nie, on se idzie, on jest miły chłopak. Tym zegarem przestań, kurwa, bum bum.
Tu jest kolej... O kurwa, ty, on się chyba wkurwia teraz, czy nie?
Schodzi na dół.
Idzie chuj garbaty.
Kurwa, boję się! Ty, zdjęcie!
Pa.
Kurwa, nie zdążyłem.
Kurwa, słyszę coś. Nie, nie, nie jedz mnie.
Jak zdjęcie pierdolnąć w ogóle?
Kurwa, chodzi tu. No, tutaj duch chodzi po podłodze. Słyszę głosy w głowie. Record Paranormal Audio.
O, młody, kurwa, żyjesz? Najedzony jesteś? Ej! Czy kurwa, co kurwa, szczerze zamki. Aaaa. No ja pierdolę, po jakie cwelty.
Cały dom się trzęsie jebany.
No nie śmiej się.
Ty o...
Tak, krzyż.
Dostałem, kurwa.
Krzyż. Bez staminy już nie mam.
Ja pierdolę.
Ej, tu jesteśmy bezpieczni.
Kurwa, nie ukrywam, troszkę mam gęsią skórkę. Kurwa, to ja się wkurwiam. Witam serdecznie w dzisiejszej prognozie pogody. Zobaczcie, tutaj podkarpackie 2 stopnie.
O kurwa, czegoś się najadł chłopak.
Wzorczuć go tylko. Maliny wpierdalał chyba.
O kurwa.
<laughs> Kurwa. Temu zdjęcia kurwa robi. Breakdance'a teraz napierdala.
No kurwa.
A, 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 kręć dupką swą, oh yeah. Kurwa.
Chyba dead.
Nie żyje.
Na dzisiejszych zajęciach z jogi. Mów do mnie. O, młody lata, kurwa, nauczył się nowego spela. Kurwa, u mnie goście siedzą, popierdoli mnie. Pomóżmy mu szybko, chodź.
Gdzie ty jesteś?
Pokazuję.
Maleńka, nie obawiaj się.
Kurwa, jak mnie zaatakuje coś, to się posram, kurwa.
Biegnę, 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 biegnę.
Kurwo jebana! O, mnie trzyma. O ty kurwo, nie zdążę nawet.
<laughs> Trzyma, nie puszcza. Chodź ty, skurwysynku. Ty pojebane. Ej, ja idę do was, kurwa.
O.
O!
Spierdalaj.
Bez? Kurwa, ale szczurzysko wielkie.
Kurwa, jaki szczur.
Ale te relikty, bo tu jest jeszcze... Kurwa, jakieś szczurzysko, ja pierdolę, ty. Kurwa, jakieś rozmaryny pozbierałem, co tu się odpierdala, ty. Bo ty masz Klaudek, kurwa.
Żyje.
No to chyba będzie tutaj, no pod łóżkiem była.
Ej.
Szmata. Co ej?
Widzicie go też? Ty, kurwa, znikł. Cały gościu się na mnie patrzył, ale pojebane to było.
Sąsiad po cukier przyszedł, szukaj kurwa odcisków.
O, William!
Kurwa, dzieciaczek. A ty wziąłeś aparat czy nie? Ty szmato.
Ty kurwo. Ej, a! Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż?
Nie, nie spierdalaj.
Podnoś się. A, dobrze. Ej, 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 ej!
Nie, spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj. Dobra.
Już idziemy, William!
Skarbie.
Dobra. Ty kurwo.
Kurwo jebana, kurwa, ja, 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 koko jumbo, ja, ja, je.
UFO porno. Dobra, słuchajcie, Maria, która jest z tego, nie ma rodziców, no to kurwa z bidula.
Kolejna garbata.
Maryś.
<laughs>
Kurwa, pada?
Powiem, że to takie duże. Ale duży.
Wow, udało się. Ej, ej! Halo, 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 czy mnie widać, czy mnie słychać? Palę, palę, palę i sram.
A co? Nie mogę? A to trzeba 3 krucyfiksy i książkę. No dobra, to ty bierz książkę, Marcin, idź przynieś.
Ej, pomocy.
Ja mam.
<laughs> Ale poleciał.
Ty kurwo! Gim przepadnij w gówno wpadnij.
O ty kurwa.
Siobra, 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 no. Ja, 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 koko, jumbo, ja, ja, je, huro. <laughs> Kciuka w górę dała.
Elizabeth. A czekaj, Elizabeth to jest po polsku co?
Elżbieta.
Elżbieta, tak, no, masz rację. Jej tata zauważył, że zaczęła mówić w innym języku. Ona tego nie usłyszała i dlatego teraz się nią zajmujemy tą dzieweczką. Haunted Objects.
Temperatura. To tu masz ostatni.
Ej, pa! Pa na to, tu widzisz go?
Kogo?
Nie. O kurwa, ty, ten fotel.
No to zobaczę, co na dworze biega.
<laughs> Ty kurwa stoisz.
Nie biegaj po schodach, kurwa. O ty kurwo, gdzie on biegnie?
Kurwa, krzyż, ty skurwysynu. Ej. Łeb nie napierdala. Nieźle. Kurwa. O, ale chorowite deluxe.
Brzydko powiedział. Ja.
O ty kurwo, on mnie wystraszył.
Kurwa, ale na czworaka zapierdalałeś do mnie. Pamiętajcie, dzieci małe, halo wstać. Teraz trzeba zapłacić, proszę pani. Ty! Ona ma normalnie model języka i zębów w środku, jak wejdziesz w jej łeb.
<laughs>
Poka.
Ja pierdolę, ale dopracowana gierka. Kurwa i we dwójkę w siebie wchodzicie, debile.
I to już jest kurwa koniec.
Fajnie było.
Ja pierdolę.
Nie ma już nic.
Wypierdalam z tej gry.
Wypierdalaj.
To najgorsza gra, którą wysłałeś na TikToku, żeby nią zagrać, Marcin.
Przepraszam.
Dobrze, że się nie skapnę, że ja mu wysłałem. Szmolo jebana. Gdzie się wyłącza jumpscary?
Na czym w ogóle ta gra polega końcowo?
Na robieniu loda koledze. O kurwa, z kim?
Ja pierdolę, ale będę czekoladką.
Szoko cytrone.
<laughs> Zajebiste. Ja jestem twój fellow Mexican.
Trochę się boję. Cykam się. Odpaliłem wszystkie światła w domu, kurwa, żeby się nie bać. A i tak się boję.
A pierdolę, zostałem sam w domu. Kto mnie uratuje?
Ja, nie martw się, zaraz biegnę.
Dobra, zaraz po ciebie dzwonię.
Oho, browara otworzył.
Bardzo boję się. Bardzo się boję. Dlaczego kurwa ja już mogę chodzić?
Boję się troszkę. Troszkę się boję. Ale tylko tak troszeczkę, nie za bardzo, nie za mocno. Bekłem.